No i witamy ponownie. Kolejny dzień. Nagrywamy z tego samego miejsca, nadrabiamy zaległości. No w ogóle to był taki dzień, którym byliśmy bardzo zmęczeni. Poprzedni też, bo spotkaliśmy Agatę Craiga, bardzo też emocjonujące, a tutaj no już nas jetlag, czyli ten opóźnienie związane z lotem i zmianą czasu trochę nas dopadło.
No wczoraj był taki z gorszych dni w ogóle.
Tak. Ja w ogóle rano poszedłem na spacer, bo nie chciałem budzić Łukasza, choć tak się rzucam w łóżku, więc tak to wyglądało.
Dzięki.
No i co? I odebraliśmy w ogóle, odebrałem auto. To było całkiem ciekawe przeżycie, choć po Malcie i Irlandii to jest to...
Tak mówię, że dobrze jeździsz po prawej stronie czy po lewej stronie, a się okazuje, że jednak nie do końca.
A tam wjechałem na szczęście jechałem rano. Dzisiaj będziesz mu mówił ciągle, pamiętaj, że jeździsz po lewej stronie.
Ja będę spał.
To będziesz spał, okej. I co? I siedzieliśmy w ogóle wokół tego miejsca, gdzie śpimy. Tam też rozstawialiśmy namiot, o którym będzie za chwilę na zdjęciach. No i później jeździliśmy rowerem. I tutaj na tym rowerze zrobiliśmy tą rundkę dookoła tak naprawdę Napier.
Tak, trzeba tutaj dodać, że to były elektryczne rowery, ale bardzo fajne.
Tak.
Chociaż trochę nie w naszych rozmiarach. Natomiast
No ale były super, w ogóle się przekonaliśmy, bo bardzo fajne, wysokiej jakości rowery.
tak, super, no.
Fajnie, jakby zdecydowanie uważam, że te elektryczne rowery, tym bardziej patrząc na ludzi, którzy tutaj mieszkają i żyją, to jest super rzecz też dla ludzi wieku naszych rodziców, no bo można zwiedzić dużo więcej, nie trzeba tak bardzo obciążać stawów i to jest fajna rzecz.
Tak.
No dobra, i później byliśmy w ogóle też, gdzie byliśmy? Pojechaliśmy znowu na miejsce, gdzie też mieliśmy piękny widok z góry.
Tak, pojechaliśmy na taką przełęcz.
Znaczy nie, my pojechaliśmy w sumie, Agata i Craig Ness.
Znaczy, byliśmy, zabrali nas tam. Były piękne widoki, ale jakieś tak zdjęcia super mi nie wyszły ze względu na to, że było pod słońce, ale naprawdę widok był ekscytujący i trochę rowerów tam wjeżdżało, trochę ludzi tam szło po tym asfalcie, mega spoko. Gdybym tutaj był dłużej, to bym jakieś szosę ogarnął i bym to podjechał.
Tak.
No. I tam zjazdy kręte takie mega super, no.
No super. No fajnie. Widać tam było ludzi na szosie. Ale dobra, to lecimy ze zdjęciami. To jest poranek, Kura School. Kura to po maorysku szkoła. I tu jest wschód słońca. Tutaj jest śmietnik, ponieważ ja chciałem zrobić to zdjęcie, ponieważ jest tu mało śmietników, a że ja palę papierosy i nie chcę wyrzucać tych papierosów, no to patrzę, jest śmietnik. I później też zauważyłem, w sumie nie zrobiłem zdjęcia, że przyjeżdżają śmieciarki i one zabierają tak automatycznie, w sensie jest taki wysięgnik i to zabierają, nie tak jak u nas, że jest dwóch facetów i chodzi, a więc to jest spoko.
Aha.
No, faktem jest, że przy blokach i większych miastach by to nie miało racji bytu. I te śmietniki po prostu tak stoją, żeby te śmieciarki to zabrały.
Tu jest kawa, którą piłem i bistro. I w ogóle to jest dziwne. Ja wstałem o 5 i ludzie już wychodzili z psami, biegali, jeździli do pracy. O 5 można wypić kawę tutaj rano, więc ja mam wrażenie, że oni mają taki trochę przesunięty zegar biologiczny, nie?
Tak, że oni nie funkcjonują wieczorami, tylko bardziej rano.
Tak.
No, nie ma tutaj życia nocnego.
Tak, tu jest w ogóle kolejny piktogram. Uwaga, jedzie straż pożarna. To tak, przynajmniej ja to tak interpretuję. To jest zdjęcie przed tym, co w poprzednim filmiku pokazywałem. Pogoda, bo to też rozmawiałem z kilkoma osobami i też o to pytały. Pogoda jaka tu jest, Łukasz?
Znaczy, tutaj na przykład Napier jest najcieplejszym miastem w całej Nowej Zelandii, dlatego też nasi znajomi, którzy nas goszczą, wybrali właśnie to miejsce ze względu na pogodę, bo jest najcieplejsze, więc wczoraj naprawdę było ciepło, myślę, że było z 25-26 stopni w słońcu, myślę, że nawet więcej.
Mhm.
Tylko że tutaj jest jeszcze tak, że jest to promieniowanie UV dużo większe i trzeba się naprawdę smarować porządnie tym SPF-em. Jak byliśmy na rowerze, to trochę nas przypaliło. Znaczy mnie przypaliło trochę, mnie przypaliło, a normalnie w Polsce bym nic nie złapał.
No, ciebie przypaliło.
Także a tutaj już jestem dość mocno jakby opalony, a się smaruję. Inna kwestia, że w innych miejscowościach, w których byliśmy wcześniej, no to niby jest ciepło, czasami jest 16, czasami jest 20 stopni, czyli tak jak powiedzmy na Polskę byłoby w tej chwili mi ciepło. To tutaj jest taki jakiś taki przeraźliwy, zimny wiatr, jak po prostu czuć wszystkie kości, jakieś jest takie.
Tak. No Agata w ogóle mówiła, że Napier ma jakby stosunkowo mało wiatru, a reszta miejsc to jest bardzo wietrzna.
A i tak jest wietrznie tutaj, w sensie jak rozbijaliśmy namiot, to cały czas nam podwiewało, musieliśmy go przyciskać jakimiś przedmiotami, żeby nam nie uciekł, więc
Tak. Więc jest tu ciepło, jeżeli chodzi o wysokość jeżeli chodzi o ilość stopni Celsjusza, ale odczuwalna jest na pewno dużo niższa. Faktem jest, że jesteśmy na początku wiosny, co ptaki słychać i jest cudownie, ale no faktycznie jest, ta pogoda nie jest taka oczywista.
tak, no tak. Jakbyśmy tutaj. No nie, nie, nie. Zwłaszcza jak się patrzy na ten. I to często jest też tak, że jest deszcz się zaraz robi, nie pada, potem wychodzi tęcza, znowu słońce, deszcz na zmianę.
Tak. Czasem słońce, czasem deszcz, jak w Bollywood. Dobra. Tu jest coś dziwnego, nie wiedziałem, co to jest, Buried Cables, myślałem, że to w ogóle są...
To zakopane jakieś kable chyba są, nie?
Tak, i to są telefoniczne, a myślałem, że to są hydranty, a hydranty są w ogóle w ziemi takie żółte, może znajdziemy żółte pokrywy w ulicy i tutaj Craig mówi, że trzeba uważać, bo też można dostać solidny mandat.
Bo nie można parkować na hydrancie.
No i to jest wnętrze auta, ze względu na to, że ja tam trochę jestem walnięty pod względem aut, sprawdziłem faktycznie i sam, to jest przyjaciel naszych tutaj gospodarzy, sprawdziłem wszystko, wszystkie oleje, tak, jednego, drugiego, trzeciego.
Sprawdzić poziom oleju. Bieżnik na oponach.
Bieżnika na oponach też sprawdzałem, tam są małe opony, ale tak wygląda nasze auto, to jest Nissan Sunny.
Tak, w ogóle jest.
Sunny.
To są takie małe sedany z lat 90., które naprawdę Może nie wyglądają, ale nie mają mocy na papierze, ale dość szybko jeżdżą, dlatego że są niskie, mają nisko średniej ciężkości, małe kółka. Naprawdę jeździ fajnie.
Przecież ty jeszcze nie jeździłeś nim.
Wiem, ale jeździłem Carismą na przykład. Mitsubishi to jest podobny styl, więc wiem, z czym to się wiąże.
A, no dobra, ale... Okej. Okej. No będziemy trochę opowiadać o tym aucie w trakcie. Isan, bardzo dziękujemy za to, że nam pożyczyłeś. Mam nadzieję, że nie będziesz, że będziesz równie zadowolony jak Adam.
Że nie będziesz żałował. <laughs>
<laughs> Dobra, to Łukasz.
Tak, w ogóle zauważyłem, że tutaj wszystkie kontakty i większość urządzeń AGD jest dodatkowo ma takiego switcha do wyłączenia go z prądu. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jak idzie burza, to na przykład nie chcą wyciągać wtyczek, tylko po prostu ten, chociaż i tak łuk teoretycznie może przeskoczyć po switchu. Więc na przykład jak podłączacie do ładowania telefon i nie ładuje, to prawdopodobnie dlatego, że trzeba jeszcze wcisnąć guzik obok.
Tak, a to jest w ogóle jeszcze taka rozrowniarka do...
Tak, to jest coś, co zawsze chciałem mieć w domu, nie? Że nie trzeba wyciągać tych brudów ze zlewu, tylko po prostu rozdrabniasz, nie?
No i też się nie zatyka, nie?
I to potem sobie spłukujesz.
W Japonii też są z toaletami, tak, nie? Bo mają mniejszy przekrój rur kanalizacyjnych.
Tak.
To może jest całkiem spoko. Oho, jadłeś to, nie?
Jadłem to.
Ja też to jadłem.
To jest czarna Nutella, ale nie smakuje zupełnie jak Nutella, tylko jak... Ma dużo soli generalnie i to się głównie z białym chlebem, cienko posmarowane. Myślę, że to jest dla koneserów tutaj.
Znaczy to jest podobno takie nowozelandzkie bardzo.
I australijskie.
No i Craig to je i lubi. Agata mówi, że nie może. Ja po prostu wziąłem 3 łyżki ajwaru, żeby to przejeść. A to jest jeszcze takie gęste, więc to zostawało <laughs> między zębami.
To nie jest to ohydne i myślę, że dałoby się do tego przyzwyczaić.
A. No nie no, może z kieliszkiem wódki byłoby spoko, no.
Natomiast nie chciałem już tego próbować drugi raz.
No <laughs> nie, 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 nie.
A właśnie, to jest to, co mówiłem, nie? Że jest taki guzik obok i po prostu trzeba go załączyć, żeby prąd płynął.
Tak. To jest w ogóle zdjęcie pościeli, ale to jest w ogóle dla mnie hit. Choć Agata była zdziwiona, że dla mnie to jest hit, bo Agata pytała, jaką chce poduszkę. Taką, siaką i owaką. Ona miała chyba 4 rodzaje poduszek. I w ogóle to jeszcze bardziej mi się zrobiło głupio. To zdjęcie dzień po. No ale po prostu wyobraźcie sobie, no nawet w najlepszym hotelu, jakim spałem, no może jest 3 rodzaje poduszek, ale nikt mnie nie pytał, czy chcesz twardą, miękką, medyczną i jakąś tam. Ja byłem mega zdziwiony. <laughs> O.
Tak, bardzo ładna butelka i ciekawa nazwa na mleko.
A może przetłumaczysz, bo nie wszyscy. Moi rodzice nie znają.
Aha, no to jest nudne mleko owsiane.
<laughs> Spoko.
Zrobione w Nowej Zelandii.
Tak.
I bez dodatku cukru.
Tak. Tu jest ogólnie zdjęcie Switcha z cross panelem, patch panelem.
No, Switch Cross Panel i router tam jest jeszcze po lewej.
I tak, to trochę, bo my jesteśmy, jak wiecie, z IT, albo nie wszyscy wiedzą. No i dla nas to było aż dziwne, bo ta chata Craiga i Agaty jest no wysokiej jakości, widać wiele rzeczy przemyślanych i to jest trochę takie zdjęcie pokazujące, że tam naprawdę jest wiele rzeczy No super zrobionych, nie?
Tak, no.
I z Craigiem o tym bardzo dużo rozmawialiśmy, no bo Agata pracuje jako dermatolog i ona też uczulała, tak jak twoja dziewczyna, żeby się smarowało, też pozdrawiamy Julię.
Tak.
No i naprawdę jest dużo fajnych, ciekawych rozwiązań w tej chacie i tak widać, że w ogóle jest głośnik na przykład pod prysznicem.
Tak. Tak.
<laughs> Bezprzewodowy.
Ja na początku myślałem, że to jest jakiś ten wyciąg wilgoci.
Tak. No, niesamowite. Fajnie się z Craigiem o tym też rozmawiało.
Tak, widać, że się pasjonuje tym. No, ja też.
Ma dużo w ogóle narzędzi, ma kity, w ogóle ten garaż ma no, przeogromną ilość ciekawych rzeczy.
Tak.
Dało się skręcić patelnię dzięki temu. <laughs> A to może kiedyś indziej, bo opowiemy. Tu rozbijaliśmy namiot i tak wygląda już rozstawiony namiot. Rozstawiliśmy go trochę tak przy ulicy, w ogóle bez instrukcji, trochę był skomplikowany, ale myślę, że tam z godzinkę nam zajęło, nie?
Przy ulicy. Nie no, dłużej, ale myślę, że.
Ale ze złożeniem, no półtorej może, nie?
Nie no, dłużej, dłużej.
Tak?
Patrzyłem na zegarek. No, myślę, że zajmie nam może godzinę 45 minut teraz rozłożenie go, jak już się nauczyliśmy, co jest do czego.
No.
Ale ogólnie długo nam zeszło, tam siedzieliśmy chyba ze 3 godziny.
Tak, i w ogóle w trakcie tego rozkładania przyszła pani z Australii, która mieszka obecnie w Nowej Zelandii i z nią rozmawialiśmy chyba z 10 minut.
Z Australii.
To był taki small talk, wolna rozmowa o tym namiocie i ona nam opowiadała, pełna energii.
Ona,
W ogóle 74 lata, uśmiechnięta od ucha do ucha.
tak, mówiła nam, że też taki miała namiot, jak podróżowała po kraju, po krajach. I mówi, że to jest bardzo dobry namiot, że jest mnóstwo miejsca i że na tyle miejsca, że możemy nawet jakąś dziewczynę zaprosić. <laughs> Bo jesteśmy przystojni jak jej syn.
<laughs> Tak. I w ogóle ma przyjaciółkę, choć powiedziała na nią girlfriend, czyli dziewczynę.
No właśnie jak rozmawialiśmy z Craigiem, to powiedział, że chyba chodzi faktycznie o dziewczynę. Czyli ona generalnie ma męża, ma dzieci i ma też dziewczynę, nie? Więc nie no, jakby spoko, nie?
No ale wiesz, no okej. No ale może to była przyjaciółka, no okej.
Super, super.
No ale ogólnie bardzo ciekawa rozmowa.
Tak, no.
No. Tak wygląda ten namiot w okazałości i faktycznie tam 5 osób ze spokojem może spać, ale jak przyjedzie jeszcze nasz kumpel, znaczy mój kumpel Alik, ale mam nadzieję, że się tak kumplujesz, to by się wszystko trzęsło.
No nie wiem. Jak byłoby pięć takich Adamów jak ty, to by się wszystko trzęsło w ogóle.
No, tu jest samochód, który, uwaga, ma takie belki z przodu i to jest budowlane, o tym też rozmawialiśmy z Craigiem.
Bardzo bezpieczny dla przechodni.
No ogólnie tutaj przechodni mają, w ogóle są miejsca, gdzie są zebry, a ich jest, widziałem jedno miejsce.
Ja też widziałem jedno albo może dwie zebry.
No,
I jest tak, że jak jest zebra, to auto musi się zatrzymać. Natomiast są też takie miejsca przejścia dla pieszych, które nie są zebrami. Nazywa się courtesy, pedestrian passage. I wtedy jest tak, że nie masz pierwszeństwa, samochód może się zatrzymać, jeśli ma ochotę, ale nie musi.
no nie masz pierwszeństwa.
I ty musisz czekać, aż wszystkie auta przyjadą. Nie? Nikt się nie zatrzyma generalnie, choć tak naprawdę są narysowane linie, że to jest miejsce przejścia.
Tak, no to jest tak jak tutaj, fakt, że tutaj są światła, więc jak są światła, więc inaczej.
Tu są akurat światła, no to jest tak.
Ja się boję, bo ja już jadąc tym autem, odbierając to auto, miałem sytuację taką, że hamuję, bo widzę, że ktoś idzie i już widzę, że z tyłu ktoś tam rzucał.
Ci niecierpliwi, tak?
<laughs> No, więc mogę dostać dzwona, możemy dostać dzwona.
Ale to tak. Kierowcy chyba są trochę, znaczy nie widać tego, jak jeżdżą, ale tak widać po minach czasami, że są zdenerwowani. Na przykład Craig też się zdenerwował tam chwilę, nie?
No tak, no ale ty się nie denerwujesz.
No, no ja się denerwuję, no nie?
No kto się nie denerwuje? Kto się nie denerwuje, no.
No oczywiście, że się denerwuję.
No. A jak nawet jak osoby się nie denerwują i nie klną, znaczy nie klną, albo nie denerwują się na kogoś, to się denerwują, bo są krytyczne sytuacje. No jeżdżenie autem jest dość specyficzne.
No tak, jest stresujące w ogóle.
Tak, więc jakby finalnie trochę zrobiliśmy kółko, ale te rusztowanie jest po to, żeby wozić bardzo długie rzeczy na dachu i to bardzo dużo budowlańców ma. O, to jest znowu trochę temat samochodów.
Lowrider.
Lowrider. Tego jest dużo, nie? Takie obniżone auta, pick-upów jest też bardzo dużo, ale bardzo dużo obniżonych aut i bardzo dużo też takich starszych aut. Ja widziałem przynajmniej dwa auta, które były na pewno sprzed II wojny światowej, ale jeżdżące. To było całkiem ciekawe, więc tutaj ta motoryzacja jest na pewno...
Dużo ludzi też lubi takie lata auta z lat 90. Dużo tego tutaj jeździ.
Tak.
Jakieś takie właśnie, też widziałem Karizmę, którą jeździłem kiedyś, także no, ciekawe. Też mi się wydaje, że tutaj te auta dłużej wytrzymują, bo tutaj nie sypią solą, zimy nie są takie ostre, więc ta blacha pewnie dłużej wytrzymuje.
No nie ma... Tu jest screenshot tego, co wam pokazywaliśmy wcześniej i się dowiedzieliśmy od Craiga i Agaty, że te zbiorniki są, uwaga, na wodę deszczową. I oni tą wodę deszczową uzdatniają przez kilka filtrów, zbierają deszczówkę, no tutaj też dużo pada, więc jest łatwo. Oczywiście w miejscowościach są pompy i jest jakaś tam instalacja sanitarna, ale w przypadku wiosek tego nie ma. Dlaczego? Ponieważ tu są trzęsienia ziemi, więc robienie studni głębinowych by nie miało sensu.
Tak, bo rura by się tam pewnie połamała, nie?
Tak. No i oni po prostu zbierają wodę i tego faktycznie jest dużo, nie? Więc tutaj dostaliśmy takie informacje, dlaczego są te zbiorniki. Tu jest ocean. I trochę, że przez to, że jestem wędkarzem, to nie można tego nazwać moczeniem kija, jak to się mówi, że idzie się moczyć kija. Tu te wędki są do góry. No i w sumie oni sobie tutaj łowią. Bardzo dużo było tych wędkarzy, no? Znaczy bardzo dużo, no tam no było.
No nie, no było kilka, no. I też w ogóle tutaj na plażę można wjeżdżać autem w niektórych miejscach.
Tak.
Znaczy, no w sumie sporo tych aut stało na plaży i ludzie sobie tam śpią, pewnie rozbijają coś, jakiś biwak robią.
Ale to nie do końca było fajne miejsce, bo za tym miejscem było... O, poczekajcie, ptak tutaj. Ale to jakiś wróbelowaty.
To z wróbel to co gorszy?
Nie.
No właśnie.
Każdy ptak jest ptaszorem.
Każdy ptak ma swoją rolę.
Tak. No ale za tym była jakaś przetwórnia biokompostu i no, był intensywny <laughs> biologiczny zapach. Więc nie wiem, może od morza szła bryza i może tego nie czują. O, tu jest filmik.
Takie molo.
No, jechaliśmy jakby, tak jak pokazywaliśmy na mapce, pojeździliśmy trochę wzdłuż morza, oceanu. To jest w ogóle chyba tak, nie centrum Napier, ale jest taka wielka skała albo góra w Napier.
Taki klif można powiedzieć,
Tak, i tam są takie super leśne chaty do góry dla bogatych, którzy patrzą z góry.
no, z niezłym widokiem.
<laughs> O, kolejny super piktogram, no nic dodać, nic ująć. <laughs>
Znaczy, że się przewrócisz.
Tak, jak wjedziesz w kolejne, bo tam były pociągi. Zdjęcie plaży. No, wykąpiemy się na pewno jeszcze w oceanie, ale wczoraj tego nie zrobiliśmy. Trochę przeze mnie. To jest zdjęcie z tej góry wielkiej, nie?
Tak, z tej przełęczy, gdzie tam byliśmy.
Tak.
No.
Super. To jest ogólnie...
Czekaj, bo jeszcze tutaj, o, jak się pokażę, to właśnie są te drogi, nie?
A. Tak, kręta.
Może szosą tutaj aż po prostu było mi smutno, że nie mam roweru ze sobą.
No.
Nawet tak chociaż nawet zjechać.
Znaczy wiesz co, mnie nie jest tutaj w ogóle smutno, nie?
Znaczy mnie też nie jest smutno, ale no może to złe słowo użyłem, ale na pewno jeszcze będą okazje, żeby pozjeżdżać tak.
Tak. I tak naprawdę to już jest koniec na dzisiaj, bo kolejne zdjęcia to już są z dzisiaj, a dzisiaj będziemy nagrywać relacje z dzisiaj, jutro pewnie.
Tak.
No przepraszamy, że tam trochę późno te filmiki, no ale no po prostu nie było czasu i tyle. Dobra.
Nie gniewajcie się na nas.
No. Dzięki bardzo, piszcie te komentarze, będziemy je czytać. Łukasz na pewno je będzie czytać.
Please like this video, subscribe, leave a comment down below and see you tomorrow.
<laughs> No dobra, trzymajcie się, hej.